Cześć, jestem Asia i witam w mojej kuchni oraz na moim kanale. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku testowania na ekranie. Dzisiaj przede mną i być może również przed Wami naprawdę poważne wyzwanie, a mianowicie beza. Bardzo dużo nasłuchałam się o tym, jak trudno jest zrobić bezę i jak jest to jest skomplikowane i jak często nie wychodzi i muszę się przyznać, że naprawdę, naprawdę się teraz stresuję. No ale cóż, raz kozie śmierć i być może się uda. Nigdy nie robiłam takiej prawdziwej, dużej bezy, robiłam tylko takie malutkie bezowe ciasteczka i wyszły mi za pierwszym razem, a więc być może nie będzie aż tak strasznie. Zresztą wszyscy straszyli mnie też, że robienie sernika jest takie trudne i skomplikowane, a to chyba jedno z moich ulubionych i według mnie naprawdę najprostszych ciast. Dobrze, a więc bez zbędnego przedłużania, dzisiaj razem po raz pierwszy wykonamy prawdziwą bezę. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło, ja też trzymam i będę się bardzo starać. I cóż, do dzieła, oby było dobre, smaczne i oby wyszło. Do wykonania tortu bezowego będziemy potrzebować sześć białek, dwieście gramów zmielonego drobno cukru, jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, jedną łyżeczkę soku z cytryny. Natomiast do wykonania kremu, którym wypełnimy naszą bezę, będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt mililitrów mascarpone, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki, około trzydzieści lub trzydzieści sześć procent, dwie tabliczki białej czekolady, dwadzieścia gramów masła, dwie czubate łyżki mleka w proszku, odrobinę cukru waniliowego, a do dekoracji świeże owoce, u mnie to będą truskawki. Przyda nam się oczywiście też niezbędny sprzęt kuchenny, mikser, miska, blaszka do pieczenia, a także garnek. Pierwszy krok robienia naszego tortu bezowego to ubijanie białek. Sześć białek przelewamy do metalowej miski i zaczynamy ubijać. Na początek na najniższych obrotach. Pianę ubitą mam tak na lekko sztywno. Teraz zmienię obroty miksera na prawie najwyższe i zacznę dodawanie cukru, łyżka po łyżce i cały czas będę ubijać na tych na prawie najwyższych obrotach, aż do uzyskania takiej naprawdę sztywnej piany. Do dzieła.
Hurra, udało się, Boże. E, piana przepięknie się ubiła. Hmm. Przepięknie się ubiła, o tak. I no, jest czad. E, teraz dodajemy do niej mąkę ziemniaczaną i łyżeczkę soku z cytryny. Ok. I teraz ubijamy ostatni raz, a następnie przekładamy na formę wyłożoną, wyłożoną papierem do pieczenia. To wygląda, jakby miało się całkiem nieźle skończyć, ale nie chwalmy jeszcze dnia przed zachodem słońca. Jeszcze zanim wyłożymy naszą bezę na papier do pieczenia, rozgrzejmy piekarnik do stu osiemdziesięciu ośmiu stopni, niech nabierze temperatury chociaż przez kilka chwil. Teraz taką przepięknie wyłożoną bezę wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy ją pięć minut. Po upływie tych pięciu minut zmniejszamy temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni i w stu pięćdziesięciu stopniach pieczemy ją przez półtorej godziny. W czasie, kiedy beza się piecze, możemy przygotować krem. W tym celu na początek podgrzewamy w garnku śmietankę z odrobiną cukru wanilinowego, około dwoma łyżeczkami, a następnie dorzucamy naszą pokruszoną białą czekoladę i mieszamy tak długo, aż czekolada się rozpuści, a masa osiągnie jednolitą konsystencję.
Teraz do tej gotującej się masy dodajemy jeszcze mleko w proszku i masło i gotujemy na małym ogniu przez około dziesięć dwanaście minut i cały czas mieszamy, tak żeby masa nie przywarła do garnka. Teraz musimy chwilę poczekać, aż nasza masa kremowa troszeczkę ostygnie, a następnie będziemy mieszać ją z serkiem mascarpone i blendować na gładką masę. Potem całość musimy schłodzić i poczekać, aż nasza beza się dopiecze i również ostudzi. Dopiero na ostudzoną bezę możemy wykładać nasz gotowy krem. Teraz schłodzony krem blendujemy razem z mascarpone na gładką masę. Schłodzony krem zostawiamy do ostygnięcia. Będzie miał dużo czasu, bo nasza beza musi się dopiec, a następnie ostudzić. Dopiero na takiej ostudzonej bezie będziemy układać oczyszczone i pokrojone w kawałki truskawki dla dekoracji. No i to będzie koniec. Ale na razie należy poczekać, aż upiecze się i ostudzi nasza beza. Mam tutaj przepięknie upieczoną, wystudzoną na kratce cukierniczej bezę. I przede mną ostatni etap, czyli dekoracja. Muszę po prostu ułożyć na środku tej bezy ten krem, a potem udekorować go takimi pokrojonymi truskawkami i całość będzie prezentować się przepięknie. No więc nic, zabieramy się do dzieła. Ostatni etap bezowego ciasta powinno być super.
Uff, nie taki diabeł straszny. Muszę Wam przyznać, że jestem naprawdę zadowolona z tej bezy. Wyszła, nie połamała się specjalnie, upiekła się, upiekła się pięknie i wygląda naprawdę, naprawdę zadowalająco i bardzo smacznie. Kiedy to nagrywam, jeszcze nie wiem, jak ona smakuje, ale przekonam się o tym niedługo, a Wy recenzję smaku znajdziecie na końcu tego filmiku. Jeżeli ten przepis Wam się podobał i jeżeli nie przeraziła Was ta majestatyczność bezy, zapraszam serdecznie i zachęcam do wypróbowania tego przepisu u siebie w domu. Naprawdę nie jest taki trudny i naprawdę no, mi wyszedł za pierwszym razem, a więc chyba oznacza, że nie jest to trudny przepis. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, zapraszam bardzo serdecznie do zostawienia łapki w górę i do zasubskrybowania tego kanału. Będzie mi bardzo miło, a dla Was to przecież tylko jeden malutki klik i będziecie na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które tutaj dla Was publikuję. Jak zawsze zapraszam również na mój Instagram Sobota w kuchni, gdzie publikuję dla Was troszeczkę więcej zdjęć i filmików z mojego codziennego gotowania. Zapraszam także do opisu pod filmikiem, gdzie znajduje się dokładnie rozpisany cały przepis na tą przepiękną i wydaje mi się całkiem smakowitą bezę. No i na teraz już się żegnam. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, jak zawsze w sobotę, jak na kanał Sobota w kuchni przystało. A Wy poczekajcie jeszcze chwilę, bo za chwilę będzie także recenzja smaku. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!
I powracam z krótką opinią na temat tortu bezowego. Wyszedł naprawdę przepyszny, ale bardzo słodki. Naprawdę po jednym kawałku już byłam bardzo zasłodzona. Ale to nie zmienia faktu, że wyszedł naprawdę dobry. Wszystko wyszło idealnie, beza była w środku ciągnąca, a z wierzchu chrupka. Krem wyszedł naprawdę smaczny, ale bardzo, bardzo słodki. Bardzo wyczuwało się białą czekoladę. Akurat dla mnie to dobrze, bo ja białą czekoladę lubię, a zresztą no, tej białej czekolady w, w kremie jest bardzo dużo. I ona była bardzo mocno wyczuwalna, także jak ktoś nie lubi, no to można ten składnik sobie czymś być może zastąpić. A do tego te truskawki na wierzchu tak fajnie dodawały takiej kwaskowatości, że w ogóle yy, było się w stanie zjeść chociaż jeden kawałek. Ale generalnie doświadczenia moje i wszystkich konsumentów tego ciasta bardzo, bardzo pozytywne. Yy, jedyna rzecz, yy, którą będę robić na pewno, jak kolejnym razem będę robić to ciasto, yy, będę pamiętać o tym, żeby wierzch ciasta poszedł troszeczkę w górę, żeby zaokrąglić, zaokrąglić brzegi ciasta do góry, bo po nałożeniu kremu zaczął, zaczął mi on spływać na boki i przez to truskawki się troszeczkę rozlały, ta kompozycja truskawkowa. A więc trzeba pamiętać, ażeby te brzegi ciasta trzymały ten krem w ryzach. Ja też tą bezę schłodziłam przed podaniem w lodówce i dzięki temu krem zastygł i nie był taki lejący, tylko miał no, strukturę takiej galaretki, można powiedzieć, i to bardzo dobrze mu zrobiło. Zresztą to ciasto schłodzone chyba smakuje lepiej, także polecam je zrobić wieczorem i na noc podtrzymać ją w lodówce, żeby była taka fajna, fajna i schłodzona. No, a generalnie eksperyment bardzo udany. Ciasto zaliczam do absolutnych sukcesów i na pewno jeszcze kiedyś robienie go powtórzę. No to teraz już żegnam się z Wami, teraz już naprawdę do kolejnego odcinka, do zobaczenia za tydzień w sobotę na kanale Sobota w Kuchni. Cześć!